Miasto, aglomeracja, region. Perspektywy, szanse i zagrożenia. Stanowiska, opinie, głos mieszkańców. Porozmawiajmy o Zielonej Górze. W każdy poniedziałek o 12:30 na 97,1 FM. Wokół miasta.
Aurelia Daszyńska przy mikrofonie, a znajdujemy się przed Centrum Biznesu. Nie bez powodu, bo na drugim piętrze tego budynku znajduje się siedziba Straży Miejskiej i dzisiaj o pracy funkcjonariuszy powiemy w audycji Wokół Miasta. Zapraszam. Agnieszka Pawłow, komendantka Straży Miejskiej w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Znajdujemy się przed Centrum Biznesu, ale też przed nowym autem Straży Miejskiej, a przed Centrum Biznesu dlatego, że właśnie tam znajduje się wasza siedziba i dzisiaj będziemy rozmawiać o waszej pracy, ale też o tym, co się zmienia w tym okresie wiosennym. Zacznijmy jednak od podsumowania tej zimy, bo chyba zimą najwięcej pracy macie z kontrolowaniem tak zwanych kopciuchów.
Kontrole antysmogowe to jest podstawa naszej pracy zimowej, też stąd wprowadzona została druga zmiana, ponieważ jeżeli mieszkańcy są w pracy, to nie palą w piecach i nie kopcą. Dopiero w godzinach popołudniowych w piecach rozpalają i wtedy te kontrole mają sens i w ogóle jest kogo skontrolować. W zeszłym roku mieliśmy takich kontroli ponad 400. Około już nawet mniej, bo do tej pory było około 10%, teraz już mniej niż 10% wykazało naruszeń, ponieważ przy 407 kontrolach 31 stwierdzonych naruszeń to jest mniej niż 10%, więc kontrole się zwiększają, a procentowo liczba naruszeń, popełnionych wykroczeń w związku z paleniem różnego rodzaju niedopuszczalnymi odpadami zmniejsza się, więc na pewno jest to poprawa, bo my też przede wszystkim chcemy uświadamiać, że nie wolno, że lakierowane drewno, że noga od krzesła, która jest polakierowana, to też jest naruszenie i tego też nie wolno do pieca wrzucić.
Czy nadal otrzymujecie zgłoszenia, czy w momencie, kiedy już zrobiło się trochę cieplej, tych zgłoszeń jest zdecydowanie mniej?
Zgłoszeń jest zdecydowanie mniej, ale zgłoszenia w dalszym ciągu mamy. W zeszłym tygodniu mieliśmy chyba w czwartek, piątek również 3 albo 4 takie zgłoszenia były.
Jak taka kontrola przebiega?
Pukamy do drzwi, strażnik się przedstawia, mówi o powodzie kontroli i sprawdzamy. Sprawdzamy miejsce, gdzie ów piec jest, czyli najczęściej jest to jakaś kotłownia, piwnica, pomieszczenie gospodarcze. Sprawdzamy w okolicy pieca i zaglądamy do rzeczonego pieca, bo już samo spojrzenie do pieca w tak zwany popielnik widać, co w piecu się dzieje. Jesteśmy też uprawnieni do tego, żeby pobrać próbkę takiego popiołu, ale jeżeli w piecu widzimy kawałek tapicerowanego mebla bądź plastikową butelkę, nie ma sensu pobierać próbki, bo gołym okiem widać, że nastąpiło naruszenie.
I te mandaty odstraszają mieszkańców od tego, żeby palić nielegalnymi przedmiotami w swoich piecach?
My przede wszystkim staramy się edukować, wyjaśniać i tłumaczyć, ponieważ nie zawsze są to takie właśnie skrajne, jak wypalanie kabli, co też nam się zdarzyło w piecu, takim domowym piecu, wypalanie kabli, ale przy tych mniejszych, drobniejszych rzeczach, jak właśnie lakierowane meble, staramy się tłumaczyć, że to też jest naruszenie, że dana osoba i nie tylko ona, ale i wszyscy sąsiedzi wkoło i wszyscy my, mieszkańcy, wdychamy takie rzeczy i najczęściej przyjmują to do wiadomości i stosują się.
Mamy wiosnę, ten sezon grzewczy za chwilę się skończy, no i wy nabieracie sił, żeby w tym okresie wiosennym również aktywnie działać na terenie miasta, ale te wasze zadania zdecydowanie się zmienią. I stoimy przed nowym autem. Co da wam ten nowy samochód?
Nowy samochód to jest przede wszystkim auto zgodnie z ustawą, zgodnie z rozporządzeniem takie, jakie powinno być na wyposażeniu Straży Miejskiej. Auto, które ma trzeci przedział, czy tak zwaną trzecią klasę, czyli przedział dla osób ujętych w policji. Są to osoby zatrzymane, ale to są osoby, które swoim zachowaniem stwarzają zagrożenie dla siebie i innych, najczęściej pod wpływem alkoholu. I ten właśnie przedział dla tych osób, tak zwana trzecia klasa, jak już mówiłam, służy do tego, żeby tą osobę tam bezpiecznie umieścić i przewieźć na przykład do Izby Wytrzeźwień.
I to w tym okresie pewnie wiosenno-letnim zdarza się zdecydowanie częściej niż w tym okresie zimowym.
To jest takie właśnie podstawowe nasze zadanie. Od początku marca mamy na naszym deptaku, na tak zwanym RWP-ie, czyli rejon wzorowego porządku w centrum miasta, na deptaku patrol pieszy. Robi się ciepło, więc te patrole piesze będą również w parkach. No i czekamy na jeszcze troszeczkę słoneczka i uruchomimy patrole rowerowe, które właśnie tego bezpieczeństwa takiego podstawowego, spożywania alkoholu, zaśmiecania i akweny, czyli dzikie kąpieliska, gdzie to bezpieczeństwo w czasie letnim jest tak inaczej sformułowane, tak? Bo inaczej jest w zimie, czyli palenie w piecach, śliskie chodniki, a latem są to właśnie osoby spożywające alkohol, zachowujące się w sposób no, nieprzyjęty w społeczeństwie, ale również kąpiele w miejscach niedozwolonych.
Chciałabym zapytać też o kompetencje Straży Miejskiej, bo myślę, że wiele osób nie wie tak naprawdę, co wy możecie, a czego wy nie możecie. Jaka jest w ogóle wasza rola, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w Zielonej Górze?
Nasza rola to są te drobne rzeczy, drobne wykroczenia. Chciałby się powiedzieć takie minimalne, no komu przeszkadza tam, że osoba siedzi na ławce i pije piwo, komu przeszkadza to, że ktoś zaparkował w taki czy inny sposób, szczególnie jeżeli, cytuję, bo to najczęściej słyszymy, ja tylko na chwilę. To są drobne rzeczy, ale rzeczy, które są uciążliwe, żeby nie powiedzieć upierdliwe dla nas wszystkich. Bo po jednym piwie może nikomu nic się jeszcze nie w kwestii zachowania nie zmieni, ale kiedy wypije już te trzy piwa, to już jest Zdarza się demolowanie koszy, ławek, to już jest nie zawsze, ale dosyć często agresywne zachowanie wobec innych mieszkańców. Poza tym, jeżeli mamy ciepło i chcemy z rodziną, z dziećmi przejść się deptakiem, przejść parkiem, to nie chcemy być narażeni na takie właśnie widoki.
I wy możecie taką osobę zatrzymać, dać jej mandat. Jak wyglądają te działania?
W naszym prawie jest zakaz spożywania alkoholu w miejscach publicznych, więc jeżeli w takim parku na ławce osoba spożywa alkohol, to nieważne jak się zachowuje, jej tego po prostu robić nie wolno. I dopóki ten przepis nie ulegnie zmianie, to tak właśnie będziemy postępować.
Straż Miejska to przede wszystkim służba, to na pewno trudna praca.
Praca do łatwych nie należy. Jesteśmy na tej tak zwanej pierwszej linii frontu. To do nas mieszkańcy przychodzą ze swoimi problemami, to nam się żalą i to do nas mają pretensje, jeżeli jest dziura w jezdni na przykład, chociaż nie my za to odpowiadamy. Ale my w takich sytuacjach właśnie, już mówiąc o tej dziurze w jezdni czy w chodniku, przekazujemy dalej do odpowiednich merytorycznych departamentów i wydziałów Urzędu Miasta.
Chciałabym jeszcze na koniec zapytać o to, ilu strażników miejskich ma Zielona Góra, jak to wygląda?
W tej chwili jest 14 strażników, w tym 3 aplikantów, czyli 11 pełnoprawnych strażników, 3 aplikantów, czyli jeszcze na doszkalaniu, po szkoleniu, przed egzaminem albo nawet w ogóle przed szkoleniem i kolejnych 2 w trakcie weryfikacji, bo już po naborze w sensie takim, że aplikacji już składać na chwilę obecną nie można, ale jeszcze nie są zatrudnieni jako kolejni potencjalni strażnicy, a na chwilę obecną przyszli aplikanci Straży Miejskiej.
Poza panią komendant są jeszcze jakieś kobiety?
Na chwilę obecną są 2 kobiety w straży i w trakcie procesu właśnie weryfikacyjnego też mamy jedną na myśli.
Pracujecie od godziny 7, 7:30.
Na chwilę obecną od godziny 7:30 do 15:30, w piątki do 15:00, druga zmiana jest od 14:00 do 22:00, ale tu, tak jak mówię, dopóki nie wyszkolimy kolejnych strażników, dopóki nie przyjmiemy, doprowadzimy do końca danego procesu rekrutacyjnego, to owa druga zmiana jest warunkowa. Wszystko zależy od różnego rodzaju okoliczności, czasu urlopowego, odbierania wolnego, ale też i innych zdarzeń losowych. I przede wszystkim jest to tylko jeden patrol bez dyżurnego, czyli odbieramy telefony tylko do 15 na chwilę obecną.
I przypomnijmy jeszcze adres Zielonogórskiej Straży Miejskiej i numer, pod który możemy dzwonić i zgłaszać nasze uwagi.
Centrum Biznesu, ulica Bohaterów Westerplatte 23, drugie piętro, a zgłaszamy do dyżurnego mailowo bądź pod numerem telefonu 68 320 08 99.
Agnieszka Pawłow, komendantka Straży Miejskiej w Zielonej Górze. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Starszy inspektor Paweł Mikołajczyk w Straży Miejskiej od 15 lat. Jak się Straż Miejska w tym czasie zmieniła?
No ja dostrzegam diametralną zmianę. Po pierwsze podejścia ludzi, obywateli, z którymi mamy styczność. Wcześniej dość wrogo do nas podchodzili albo ze zdziwieniem, że w ogóle jesteśmy, istniejemy. A na przestrzeni lat bardzo docenili naszą pracę. Mieszkańcy bardzo często zwracają się do nas o pomoc, o poradę, o jakieś rozwiązanie konfliktów sąsiedzkich, czy takich problemów, które utrudniają im codzienne życie.
To jak pana taki codzienny dyżur wygląda? Jak przychodzi pan o tej 7:30 do pracy i jak wygląda ta służba?
No, każdy dzień rozpoczyna się odprawą wszystkich funkcjonariuszy, gdzie rozdzielane są zadania patroli czy pieszych, czy to zmotoryzowanych, czy osób pracujących na stanowiskach w jednostce, bo jest kilka takich osób. No i wtedy w zależności od tego, gdzie jestem przydzielony, to realizujemy codzienne zadania zlecone przez dyżurnego bądź wynikające ze służby.
A tych zadań, które najczęściej się pojawiają, do jakich właśnie zdarzeń jesteście najczęściej wzywani?
No, mamy bardzo różnorodną pracę. W zasadzie przez te wszystkie lata, jak jestem tutaj, nigdy nie było dwóch takich samych dni. Największą zmorą naszą są oczywiście problem z parkowaniem, gdyż no, myślę, że w każdym dużym mieście jest z tym duża trudność, więc to jest no, sporo takich interwencji, ale również spraw związanych z podejrzeniem spalania odpadów, z jakimiś złymi warunkami bytowania zwierząt, no i różne rozmaite związane z jakimś uciążliwością sąsiedzką, zanieczyszczeniami terenów miejskich. No, jest bardzo dużo różnorodnych interwencji.
To też pewnie w zależności od pory roku, bo inne interwencje są w okresie, kiedy jest ciepło, a inne, kiedy jest zimno.
No tak, oczywiście w okresie zimowym to szczególną uwagę zwracamy na odśnieżenie chodników, jakieś strącenie sopli z ewentualnych dachów, żeby to bezpieczeństwo mieszkańców było zachowane. Natomiast wiadomo, w okresie letnim jest to spożywanie alkoholu w miejscach objętych zakazem, czy jakieś zakłócanie spokoju, bo wtedy znacznie więcej osób znajduje się w takich publicznych miejscach.
Znajdujemy się przed nowym samochodem. Pan będzie również jeździł tym autem?
Tak, jest to bardzo duże wzmocnienie naszej jednostki. O takie auto, no, można powiedzieć, walczyliśmy, prosiliśmy, domagaliśmy się wiele, wiele lat. Jest to dla nas przeskok nawet nie o jedną epokę, ale o dwie. Znacznie poprawi to bezpieczeństwo naszej pracy, zwiększy wydajność, no i pomoże mieszkańcom szybciej zapewnić bezpieczeństwo.
Na początku powiedzieliśmy o tym, że już od 15 lat pracuje pan w Straży Miejskiej w Zielonej Górze. To ja muszę na koniec zapytać o to, dlaczego akurat taka praca i co panu ta praca daje.
No, tak jak już powiedziałem, na pewno różnorodność w tej pracy, kontakt z ludźmi, no i też chęć, możliwość pomagania, no ale też no, jest ciekawa, mogę rozwijać jakieś swoje tutaj no, talenty, zainteresowania związane czy z pierwszą pomocą, czy z jakimiś takimi rzeczami związanymi ogólnie z bezpieczeństwem.
Ze mną specjalista Mariusz Drozłowski w Straży Miejskiej od samego początku, od 16 lat, ale też warto zaznaczyć, że w Radiu Zachód również pan pracował.
Tak.
Rozumiem, że przed rozpoczęciem pracy w Straży Miejskiej.
Tak. Przed Strażą Miejską pracowałem również jako wartownik. Służba taka wartownicza, ochronna w Radio Zachód. I nadarzyła się okazja przejścia tutaj właśnie do Straży Miejskiej. Chcę się bardziej rozwijać w tym zawodzie. No, ciekawa praca, nie powiem, kontakt większy z ludźmi niż w radiu, w ochronie. Tutaj mogę się więcej rozwijać i służyć dla miasta i dla Zielonogórzan.
Jakie właśnie wyzwania niesie ze sobą praca strażnika miejskiego?
No przede wszystkim porządkowe sprawy, wycieki szamb, parkowanie, ruch drogowy, no i takie zakłócanie ciszy i porządku publicznego.
Ja już rozmawiałam z pana kolegą o tym, że zupełnie inaczej ta praca wygląda, kiedy jest zima, a zupełnie inaczej, kiedy zaczyna się ten okres wiosenno-letni.
Tak.
Właśnie przed nami ten okres wiosenno-letni, ciepłe miesiące. Na co będziecie teraz kłaść szczególną uwagę?
Teraz jest największy nacisk na to, na sprawy porządkowe, zanieczyszczenie po zimie. Dużo jest dzikich takich wysypisk śmieci i mieszkańcy zgłaszają i to jest właśnie najbardziej potrzebujący teraz problem w mieście.
Dostajecie takie wezwanie, że jest nielegalne wysypisko i jedziecie i co dalej?
Ustalamy właściciela działki i mniej więcej kto, co odpowiedzialny jest za ten porządek. Zgłaszamy to właścicielowi, ustalamy termin na uporządkowanie terenu. No i przeważnie się dostosowują do naszych wskazówek i teren jest posprzątany.
Sprawdzacie również tereny, gdzie są akweny, sprawdzacie, czy osoby się kąpią w odpowiednich miejscach.
Chodzi głównie o dziką ochlę. Niedawno było drzewo powalone, zgłosiliśmy to w MOSiR-ze, po paru dniach został teren uporządkowany. Co dwa, co trzy dni zaglądamy tam właśnie w sprawie, czy nikt się tam nie kąpi, czy jest ład i porządek. Na razie jest wszystko w porządku.
Są też patrole rowerowe. Panu się zdarzyło również brać udział w tych patrolach?
Ale tak, również raz, nie, dwa razy brałem udział, <laughs> ale jeszcze jest trochę za chłodno, poczekamy na cieplejsze dni.
Rozumiem, że się wymieniacie. Jest kilka ekip, które po prostu korzystają, bo rowery macie dwa.
Tak, dwa rowery, strażników 12, każdy po trochę.
I rozumiem, że jak na razie nie planuje pan zmieniać pracy. Ta pana satysfakcjonuje i nadal chce pan rozwijać tutaj swoje pasje i umiejętności.
Tak, jak najdłużej, 8 lat do emerytury, ale postaram się jeszcze dłużej.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Mam nadzieję, że przybliżyliśmy Wam pracę Straży Miejskiej w Zielonej Górze i wiecie już więcej na temat tego, jak wyglądają codzienne patrole funkcjonariuszy. Aurelia Adaszyńska, dziękuję za uwagę, a tradycyjnie za wideomontaż odpowiedzialny był Krzysztof Filmanowicz.
Miasto, aglomeracja, region. Perspektywy, szanse i zagrożenia. Stanowiska, opinie, głos mieszkańców. Porozmawiajmy o Zielonej Górze. W każdy poniedziałek o 12:30 na 97,1 FM. Wokół miasta.